O, to działa! To jednak działa! Jeżeli to działa, to to jest 50. odcinek Happy Wheels i witam was, ja jestem Dis, a to jest spadanie w jakieś kulki. Tyle frajdy może sprawić głupi level. Żartowałem, ten level nie sprawia na razie frajdy. Zobaczymy, przejdę tutaj? Przejdę tędy? Jestem zbyt gruby, nie przejdę. Jest! Tak! O, i nurek! O! Magicznym sposobem straciłem mój kask! Drogie dzieci, nigdy nie bawcie się bez kasku w takich grach. I co ja biedny zrobię? Muszę się podciągnąć, bo inaczej mnie te kolce zaatakują. Ja! Zostaw mnie! Nie! Jeszcze damy radę. Wychyć się tego i wypnij swój zadek ku zajebistości. Zmieścimy się tutaj? Nie! Moja głowa jest za duża. Nie zmieścimy się niestety. Jo! Wio, koniku! Nie tam! A to było poród pośladkowy. Jak to się tam nazywało? O! Nie w tą stronę, Sherlocku. Albo w tą? Dobra, w tą lecimy. O! Tak, to są tylko pozory. Ja tak naprawdę nie potrafię nimi sterować. To po prostu jest typowy fart. I jest pięknie. Prawie trafiłeś w te kolce. Synek, nie rób mi takiego stracha! Myślę, że ja jestem taki trochę obity, ale jednak uda mu się wygrać! Tak, wygrał! Nic nie widzieliście, nie widzieliście wcale tego, że nie było wina. Nie widzieliście. Nie, nie widzieliście. Yeah! To jednak działa. Zabijam Avengersów. Teraz wszyscy fani Marvela będą po mnie jechać. O nie, Kapitanie Ameryko! O nie, Hulk! Why do I always die? O! To im się da sterować! Wygrałem! Ale mod Tora nie był w stanie przejść przez trzy żelazne, czerwone pale. Jako że jest 50. odcinek, nie mogło zabraknąć typowego levela, którym jest Impossible Pogo! Dopiero teraz się spostrzegłem, skapnąłem się, zwróciłem uwagę na świętego grubasa o czerwonym nosie niczym u pijaka, że ta biedna dziewczynka jest przez niego maltretowana. Jeżeli nie wygramy tego levela, nie wyślecie SMS-a na 7925 7925, o koszt 10 zł, to Mikołaj, Mikołaj, biedny Mikołaj, albo biedne dziecko, albo biedny Mikołaj będzie maltretowany przez to dziecko, będzie przez nie maltretowany. Musicie pomóc Mikołajowi, albo wystarczy, że podacie znajomym ten film, to biedny Mikołaj może zostanie uratowany. Jak zwykle Dis ma problemy psychiczne i jednocześnie zręcznościowe związane z pokonaniem głupiego levela. Okej, myślę, że jeżeli nie trafię w tą minę, to w jakiś sposób jestem w stanie. Padum! Padum!
What the fuck was that? <laughs> Oczywiście kolejny level został przeze mnie pokonany, pokonałem go, wygrałem go, wy nic nie widzieliście, prawda? Nic. A nic. Nic nie widzieliście, nie? Wiem, że to jest nietypowa postać na te levele, ale biorąc pod uwagę atmosferę świąteczną za naszymi oknami, myślę, że Mikołaj byłby świetnym pomysłem, aby przejść ten level, biorąc pod uwagę jego magiczną moc. Dobra, żadnej magicznej mocy nie ma ten Mikołaj. Biedne dzieci, Mikołaj nie istnieje. <laughs> Zniszczyłem teraz dzieciństwo tylu dzieciakom. Spróbujmy ten level przejść normalną postacią, czyli JB i spółka. Let's do this thing! Tu, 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 tu. Oh God! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jest, udało się! Nie, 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 nie rób tego! Nie, spokojnie. Jest tak. Uuu. Ta ulga, kiedy się pokona ten level. Kiedy dotrzemy do końca. To jest jeden z tych typowych leveli, które pojawia się u mnie na kanale. Ciekawe, czy przetrwam, jeżeli zostanę tak i wypnę się tyłkiem do tego. Bierz mnie, bierz mnie, bierz mnie, bierz mnie, bierz mnie! Ah. Ha, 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 ha. Okej. Znowu będziecie mieli okazję rejtować moje świetne rzuty. One head. A gdzie jest zwycięstwo? Victory jest przedostatnie. Więc patrzcie! Już nieważne. Jeżeli trafię tam, to muszę swojego replaya zachować. Dostanę helpa. Jej, help! Dostanę dwie głowy zaraz. Ja chcę jeszcze jedną głowę. Dostałem obrazek bardzo... Nie. Wytłumaczcie mi, dlaczego nie mam szyi. Jestem takim karkiem, jestem takim dresem aktualnie. Uo, dubudum! Może jeszcze po prostu zrestartuję ten level. Blood Shower in 3, 2, 1, go! Znowu dostaliśmy bardzo biednego kotka. Tam po prawej stronie. Dostałem dwie głowy. Jezu, się! O, nie, dwie głowy? Więcej głów tam jest. Może jeszcze więcej głów dostanę. I leć tam! Jest, trafiłem w gówno. Po prostu trafienie w gówno zawsze było moim marzeniem, biorąc pod uwagę to, że... O, jeszcze jedną głowę dostałem. Ja chcę tą czarną. O, help! Ten help mi nic nie dał. Woo! Wow! Proszę was, nie potrafię trafić w to jedno głupie miejsce. Znowu pada krew, pada krew. Tam jest jakiś znak zapytania, byłoby miło go usłyszeć znowu. Uuu! Uuu! Głowa w gównie! Yeah! That's how it's doing! Ucz się! Gramy w Crazy Roller Coaster, jak to było napisane w name levela. Naciśnij dół.
Rate 5, restart, door is removed. Naprawdę wam uwierzę, że nie ma drzwi, jak zestartuje level. Yeah, ha, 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 ha. Już wam uwierzę. Hub Project Testing. O nie, to nie jeden z tych leveli, których powiedzmy szybko tracę głowę. <laughs> A jakbym zaczął latać? Ciekawe, czy by mi się coś stało, gdybym zaczął latać. <gasps> Tam było wyjście chyba. Tam chyba było wyjście. Jeszcze więcej, tam epilepsja zaraz będzie. Zaraz musiał dać ostrzeżenie o epilepsji, zanim będziecie to oglądali. O!
Oh, God!
Ej, dziecko jeszcze żyje. Dziecko jeszcze żyje, jest dobrze. Dziecko jeszcze żyje. Tato! Tato! Dziękuję ci za to, że zostawiłeś mi swój but. Lecz twój but nic mi nie da. Muszę stąd uciekać. Żegnaj, ojcze! Żegnaj, synu! Wow! Wow! Ja nie jestem w stanie kierować aktualnie tym rowerem, biorąc pod uwagę moje małe rączki i to, że mam but ojca jako jedyną pamiątkę po nim. Aaaa! Jeszcze jesteśmy w stanie to wygrać. O, jeszcze się ruszam. Jeszcze się ruszam. Albo jestem już po prostu tylko zwykłą częścią ciała czegoś większego. Teraz widzę kosmos. Niebo mnie wzywa. To jest jeden z tych pierwszych leveli, który sprawił, że dzisiaj mam 10 tysięcy widzów. Oczywiście w tym pierwszym levelu, który grałem, jak były harpuny, nie spadały na mnie samochody, nie wybuchały moje koła, nie traciłem głowy, tylko po prostu jechałem. Więc myślę, że zostawimy sobie tym razem walkę z samochodami i harpun run! Do boju, ojcze! Tak, dobrze, synu, wygraliśmy ten level, pokazaliśmy im, że ciągle jesteśmy w formie, mimo naszych przerw, mimo naszych spóźnień, jesteśmy ciągle w formie. Prosta nazwa levela, która sugeruje nam, że mamy się zabić. Miny, harpuny, ostrza, czy te spikes. Nie, chciałem tu iść, to jest bardzo brzydko. Dobra, no myślę, że na początek możemy spaść, ale wiecie co, że mogę to przetrwać, nawet mogę to przetrwać. Chyba że spadliśmy w nicość. Spadzianie w nicość jest bardzo nieprzyjemne. Nie. Chociaż jak daję Q, znaczy R czy Ctrl, to powinienem czasami spaść w dół. Ale sądzę, że nie wrócę. Teraz skoczyłem w nicość. Nie! Wróciłem. Wow! Chyba nie chcemy oglądać powtórki z mojego nędznego wypadku, którym było właśnie... Nie. Dobra, darujmy sobie ten level do końca, dobrze? Nie wiem, co znaczy brużeria, ale zostałem znowu mięsnym jeżem. Wow. Coś tam pisze ciekawego. Lamento. Dobra, BR, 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 chłe, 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 BR, money, money i tak dalej. Jeżeli graliście kiedyś w Tibie albo w inną jakiekolwiek RPG, MMO, to wiecie, co znaczy BR. Wiecie, na pewno wiecie, co znaczy BR. Wiecie, wiecie, na pewno wiecie.
O, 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 o. No serio nie wiem tego zapać. Jest, zapałem to w końcu. Zapaliśmy to. Yo! Aha, czyli miałem teraz nacisnąć Z. Czyli znowu będę się męczył? Hold not too long. Ty, coś mi się stanie. Jej, jej, ale teraz... Już wiem, o co tu chodzi. O, już wiem, o co tu chodzi. O, już wiem, o co tu chodzi. Złap się tego znowu. Kretynie. Jeho. Czy naprawdę tak trudno jest czasami? Złapać! Spinaj się. Spinaj się! Serio to jest tak trudno złapać? Raz. I... Aha, to nabiera prędkości, więc patrzcie teraz, jak lecę. He-Man. Wspinam się do mojej księżniczki na górę, wiecie? Escape plus R. Don't fucking kidding me, okay? Stop kidding me, okay? Jestem zajebisty, odkryłem, że można tym gównem sterować. Nie dostałem minigry. Nie dostałem minigry. <laughs> Czuję się taki samotny. No, proszę was. Jej! Patrzcie, to można sterować. Widzicie? Patrzcie do góry i w dół. Jak w Tomb Raider. Tak kiedyś można było robić. Nie wiem, czy w tym gównie, które nazywają teraz Tomb Raider, można to robić. No nie, no patrzcie, no i trafiłem. Tam nie ma minigry. No, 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 ty, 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 ty. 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 Naprawdę trudno czasami jest złapać takie gówno, którym jest dziwnie wyglądające urządzenie, zwane często dziwną pochylnią. Jak mam grać tą minigrę, skoro ja nawet nie mam ręki jednej? Okej, jest szansa na to, że złapię moją nogę i ją tam wrzucę. Tyle męczeństwa na nic. Żegnaj ty brzydki levelu. Idź. Pa. Jeżeli to jest epickie pogo, jeżeli to jest kreatywny level, który ma sprawdzić moje umiejętności <laughs> skakania na pogo. Wiecie, już dostałem nieraz od was poradniki o tym, jak grać w Happy Wheelsy, ale na serio... <laughs> Niektórzy przesadzają. <laughs> Dis, zrobię ci tutorial, jak grać w Happy Wheelsy. No nie. Disu, wychodzisz z levela, pewnie nie umiesz go przejść. No nie, wcale nie mam uczuć, wcale nie chcę wyjść z levela, który jest dla mnie wyjątkowo nudny. Wow. Wygrywaj turnieje na S-Love Source'a. Przegraj w level w Happy Wheels, jesteś takim słabym człowiekiem. Ja nie mogę.
It's fucking insane. Nie mogę tego przejść. Moje pogo zostało pomiziane przez ścianę. Albo było na odwrót. Może moja ściana pomiziała pogo. Oh no! Not this shit again. Okej. Znowu będę taki sobie jak Tabascus! Yeah! Biorąc pod uwagę to, że nagle zaraz tu powinien spaść wielki meteor, to chwilowo się nie będę ruszał. Użyję tego. I może coś z tego wyjdzie, i może ominąłem zabawę na levelu. Wow. Chyba moje dziecko gdzieś tam poleciało tak daleko. Przy okazji zostałem zbity z topora, który aktualnie lewituje w powietrzu, przez co pragnę powtórzyć ten level. Cofajcie mi, pragnę. Uciekajmy przed gigantycznym meteorem! O dobrze, ojce! Rududu! Uhuhu. Myślę, że jest spoko. Jest spoko! Póki nie trafi w nas meteor. Żeby zakończyć ten odcinek w jakimś stylu, postanowiłem użyć bugów, które sprawiają, że mogę latać szybciej. Synu, dokończ to za mnie moje dzieło. Timmy, nie jestem z ciebie dumny tym razem. Zawsze nie byłem z ciebie dumny. <laughs> A poczekamy sobie, aż meteor pójdzie. Meteor już pewnie nas goni. To jest pewne! Poleciał daleko. Bardzo daleko. I co teraz zrobisz? <laughs> Ja sobie stąd pójdę. Ja mam świetny pomysł, co zrobimy. Ups. Lećmy razem z tobą, meteorze. 3, 2, 1. Go do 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 do! Czy ja daleko polecę chociaż? Czy niezbyt? A teraz na spokojnie. Co tam, że to miał być Epic One Jump? Ale ja to na spokojnie przeżyję. Nie bójcie się. Ja to mam swoje sposoby na przechodzenie wielu leveli. To chyba były szczątki mojego syna. Ale to jest nieistotne akurat w tym momencie. A to chyba jest szynka, która powstała z jego udek. Uhuhu. Uhuhu. Ty dziwny, magiczny toporze, daj mi przejść. You shall not pass. No serio? Czy ja muszę w taki sposób zakończać mój level? Serio muszę w taki sposób zakończać level? Więc w taki sposób zakończę mój level. Żegnam was, moi mili. Mam nadzieję, że wam się spodobał 50 odcinek Happy Wheels, jeden z ostatnich niestety, może jeszcze z 2-3 zrobię. Ale będziemy musieli się pożegnać ze względu na brak kreatywności leveli. Ludzi kreatywności i nie mogą nic zrobić. Ale na koniec zrobię barrel roll. Będę robił beczkę, póki mój koleś nie umrze. Więc żegnam was. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Podobało się, to podajcie znajomym. Go się chyba nie da w taki łatwy sposób zabić. Okej. Żegnam was. Pau!